Chodź patrz.
Witam was.
What the fuck, guys?
Gramy w CS-a dzisiaj. Z moim kochanym PvP. Nie wiem, czemu on się boi opuścić, ale no.
Nie, dobra, dead. Jeden.
Dobrze, dobrze.
O, kto mi flash rzuca?
Ja tutaj za głośno słychać grę, czy nas za cicho, to czy coś, no to piszcie w komentarzu, okej?
Kim flash rzuca?
Pewnie nawet tak nikt tego nie zobaczy, ale dobra, pozdrawiamy was.
Jak zobaczycie, to Sigmy.
No,
Jak obejrzycie do końca, to jeszcze większe Sigmy.
no to prawda. Pamiętajcie, żeby przed końcem nie wyłączyć, tylko obejrzeć.
No, chyba że macie. Ale nieważne.
No, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Gadam jak typowy jakiś youtuberek z dupy. No jakbyście pytali, kim my jesteśmy, ja jestem Karol, on jest Kuba, jesteśmy Susbakki, jesteśmy najlepszymi gamerami w świecie.
Wyciągnięty Chińczyk.
Wiecie, o co chodzi.
Nie, dobra. To jest przesadzone.
Don't push, save VP, please.
Dobra, no to jesteśmy chociaż normalni, okej?
Jesteśmy inni, jesteśmy czarni.
Bro, not, please save.
Nie, dobra. Już nie przesadzajmy.
Czekajcie, tylko wyciszę naszych teammateów, bo oni są jacyś normalni.
What are you doing, bro?
No i są mega upo.
No, tak jak wszyscy w sumie. Oprócz was, bo oglądacie.
I speak in Kilo, please save. What?
Sigma.
Dobra, wyłączyłem to.
Dobra, włączę wszystko.
Jakbyście chcieli, to możecie oczywiście nam zasubskrybować nas, bo tak by było fajnie, nie? Byście nam pomogli się rozrosnąć.
I weźcie mój podziękujcie, że sobie wreszcie kompa kupił, bo czekam na niego. Już długo.
No. Za niedługo pewnie będzie odcinek z 5M, więc się wiecie. Gier.
Ale niech dają propozycje na inne gry też.
No, możecie pisać. Możemy większość gier grać. Star. No, nasze sprzęty są wystarczające.
Jak jesteśmy starzy.
Możemy wszystko zagrać. Co chcecie. Tylko żeby tak, żeby się zmieściło w budżecie 200 zł te gry, okej? Bo no.
No i nie chce mi się wydawać za tego pieniędzy.
No, mi też nie.
I żadne FIFA i NBA, takie rzeczy tam nie gramy, nie lubimy.
No, no.
No, oczywiście jak już mówiłem, nie, to jak słyszycie za głośno coś,
I nie hejtujcie, że jesteśmy kastratami bez mutacji.
czy proszę nie pisać, że jesteśmy casty.
Nagrywamy to o 3:30.
Mogę wam pokazać nawet tutaj mały leak moich wszystkich rzeczy.
Ale weź ty się nie sponsoruj.
Więc <laughs> jak chcecie, to możecie mnie sponsorować, możecie mi kupić nitro. No, tak. Nam obydwum, nam obydwum. Jak chcecie, to możemy z wami pograć. No.
Też bardzo chętnie.
To jest pierwszy nasz odcinek, więc nie będzie zbyt długi.
Nie mam.
I jeszcze...
Znaczy cała runda, nie? Chyba. Czy jak ci się wydaje?
No nie wiem, no tak średnio, tak średnio. Ogólnie to jacyś wybitni nie jesteśmy, bo ja strzelam do swojego teammate'a, ale nie jest źle, nie jest źle.
No, do najlepszych nie należymy, bo no, nie gramy długo jeszcze. Gramy mega krótko.
No, no, to prawda. Ja dopiero z kompa kupiłem, więc wiecie.
Ale wcześniej grałeś trochę, nie? A ja nie grałem, nie?
No tak,
Pierwszy raz grałem w kwietniu.
ja na innym sprzęcie grałem. Wiadomka.
Jak widzicie, że nie trafiam takie rzeczy, to... Znaczy nie wiem, czy mnie obserwowałeś?
Nie obserwowałem cię.
A to dobra, to nieważne.
Dobra, nie wiem, ile jeszcze ten vlog trwa, znaczy odcinek, co ja gadam, jaki vlog. I też mamy tragiczne mikrofony i mamy tragiczne wszystko, oprócz sprzętu.
IQ też.
No, poza tym to jest nasz pierwszy odcinek.
Zasponsorujcie nam tego. Wzmacniacz IQ jakiś.
No.
Jakiś, nie, takie coś.
Nitro nam kupcie może, wiecie, no, no. My jesteśmy biedni, bądźcie naszymi...
No dobra, ziomek, przesadzasz. Nie to co sam kup.
<laughs> Nie no, żartuję sobie tak, wiecie, o co chodzi.
Ale to jeszcze z twoich widzów, których nie posiadamy.
Dobra. No, nie, wy ja was, kochani widzowie, ja was kocham. Dobra, to będzie chyba zaraz na tyle, no bo to po prostu był taki coś, żebyście nas poznali, jak gramy, chociaż prawie mojego duo nie widzieliście.
Ja... No nie, weź troszkę jeszcze pociągnij.
Nie, to nie będzie długie. Będziemy mieli dłuższe gry. To jest trzecia i ja mam trochę problem. Mogę... No mam problem trochę. Bo jest trzecia.
Ale to nieważne.
Aj, brat jest upośledzony i się palę.
Bo ty się spalisz. Ty jesteś trochę ubogi.
Ajajaj, widzowie, karamba.
O Jezu. Trójka.
Ajajaj, karamba.
Weź mnie obserwuj.
Obserwujecie? Może teraz poznacie, jaką gra. Wiecie. Jak coś to nasze ksywki to Alfons i Alfred. Więc możecie...
Pilot i herb.
Ja jestem Alfons, on jest Alfred.
A ja, nie, dobra, to jest przesada.
<laughs> Ale to prawda.
Widzowie, weźcie mu psychiatrę kupcie.
No tak, zasponsorujcie mi, ja wam podam mojego Discorda i mnie zasponsorujcie, kupcie mi coś.
Najlepiej psychiatrę.
Psychiatria.
Polecam. To jest najbardziej opłacalne. Uwierzcie.
No chyba tak.
Chciałem zasponsorować, ale nie wiem, jakoś uciekł.
O, ty możesz mnie zawsze sponsorować.
Ej.
Jak coś gry...
<laughs> Ale dlaczego ja?
<laughs> Nie wiem, jak też mogę. Jak coś to takie jeszcze wstawka dla tych, co oglądają. Gry, które mamy na razie to Stumble Guys, chyba 5M będziemy mieli. Ja mam, ale to ogarnię.
Nie, dobra.
CS-a, Valoranta.
I mamy Fortnite'a. Że musisz se kabel kupić do pada.
No. A, no ta, no jeszcze coś mamy tam, wiecie, no. Ale ja już nie pamiętam, pamięć jest straszna.
Jakieś dwie.
Ja mam sklerozę,
Brat ma demencję. <laughs>
<laughs> I jak też będzie za głośna muzyka, bo chyba jakaś będzie, to też mówcie, bo dodam, bo żeby nie było tak jakoś dziwnie cicho.
Jakieś głupie.
Dobra, widzowie, bo chyba... Jak chcecie, to piszcie, czy chcecie długie odcinki, czy krótkie. Tak na razie będą mega krótkie. Znaczy może jeszcze krótkie to nie będzie, ale jak chcecie, to możemy zrobić takie 30 minut. No, wiecie, że czasem jest odklejenie tylko. Tak, się będzie coś na 30.
No. Także nie hejtujcie.
No, jak chcecie, to sobie mówcie, że jesteśmy kastułeszami. Zgłaszam was na policję wtedy.
To brat za dużo grał w 5M.
No, jak chcecie, to będę też sobie nie bez mojego koleżki, niestety jak na razie go nie będzie, to będę też wstawiał jakieś vlog, jakieś ujęcia szybkie z bojówki, jak rozwalam osoby na trójce. Jeśli będzie
A ja nie mam tego, jak to się nazywa. To coś, na czym ty streamujesz.
Fajna. A, OBS-a.
Nie. Ja nie mam OBS-a.
No, więc na razie on nie będzie nagrywał, ja później jak sobie pobierze, to będzie.
No.
Widać cały ekran, jak macie jakiś problem, że chcecie mieć mniejsze pole ekranu, czy jakieś tam jeszcze efekty. Na razie to nie będzie żadnych montażów. Później będziemy może montować te filmy. Jak chcecie, jak nas nie rozumiecie, bo jesteśmy kasteluszami, to też piszcie, to dodamy napisy. No.
Ale nie no, tak coś ma być? Nie wydaje mi się.
Dobra, no to my będziemy kończyć. Witamy was, kochamy was. Sponsorujcie mi coś, nitro.
Psychiatrę.
Mój link będzie w opisie.
Psychiatrę.
Dobra. Yo.